Z Rzymu, ze Stadio Olimpico witają Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. To tutaj, na tym stadionie, rozegrano między innymi finał Ligi Mistrzów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, który miałem przyjemność komentować. Patrząc na statystyki meczowe, nie można nie zauważyć, jak przytłaczająca jest przewaga Rossoneri. Ale statystyki nie grają, więc wynik nie jest taki oczywisty.
Należy też wspomnieć, że oba kluby mają porównywalną liczbę zdobytych pucharów Włoch.
Realizator prezentuje nam ustawienie, w jakim wybiegną na murawę piłkarze Lazio. Trener zdecydował się postawić na klasyczne trzy pięć dwa z mocną linią pomocy, która ma obsługiwać parę napastników.
I będą starali się uzyskać przewagę w środku pola, żeby otworzyć sobie jak najwięcej możliwości dogrywania piłki do dwójki snajperów, czy to prostopadłymi podaniami, czy dośrodkowaniami spod linii bocznej.
A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Drużyna zagra w systemie cztery trzy trzy, przy czym napastnicy szeroko rozstawieni.
To dobry układ, jeśli zespół zamierza prowadzić oskrzydlające ataki. W dodatku każdy ma jasno przydzieloną rolę na boisku, ale też muszą czasem przełamać schemat.
Stadio Olimpico był świadkiem niejednego historycznego wydarzenia sportowego. Odbyło się na nim wiele finałów europejskich pucharów.
Warto wspomnieć, że ogólny wygląd stadionu nie uległ rewolucyjnym zmianom. Forma nachodzących na siebie koncentrycznych kręgów, zaprojektowana w latach trzydziestych, jest świeża nawet dziś.
A C Milan jest niezwykle popularny we Włoszech. Więcej fanów ma tylko Juventus. Z kolei w Europie ma najwięcej kibiców spośród wszystkich włoskich klubów. Ustępuje popularnością tylko Realowi, Barcelonie, Manchesterowi United. Fernandez Suso! Piłka poza linią końcową. Rzut rożny dla Milanu. Suso centruje z rożnego. Musacchio! Pierwsza bramka w tym meczu i mam nadzieję, że nie ostatnia.
Dobra dyspozycja strzelecka zawodników z pierwszej linii to podstawa, a tu możemy spodziewać się jeszcze wielu świetnych akcji.
Zobaczmy w powtórce, do tego strzału nasz komentarz jest zbyteczny.
Chyba że powiemy idealna bramka.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera. Parolo, De Vrij.
Lucas Leiva. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Blisko pola karnego teraz gracze Milanu. Może zdecydować się na strzał. Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. W ostatniej chwili przejęli. No strzela! Strzał, ale prosto w rywala. Stracili piłkę. Jokeita. Caicedo podaje z powrotem. No już blisko pole karne. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
Prawie udało mu się urwać, ale obrońcy zdołali złapać go na spalonego.
Niang. Andre Silva. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Lucas Leiva. Strata w ataku. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Robi się niebezpiecznie. Jest groźnie, może strzelać. Znakomicie bramka. Lazio zacznie z narożnika boiska. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Anderson! Bonucci. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Blisko już do bramki. Rzut wolny niebezpiecznie blisko bramki. Anderson! No! Niewiele teraz zabrakło.
Ładna byłaby bramka tuż pod poprzeczką, gdyby tylko minimalnie lżej uderzył.
Może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Andre Silva dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Lucas Leiva. Caicedo. Dobre przejęcie przez Milan. Bonaventura. Z respektem podchodzą do rywali, wyczekują cierpliwie ich ataku. Milan, Milan szuka swojej szansy. Parolo.
Jokeita. No, ucieka obrońcy. Dobra interwencja, udane piąstkowanie. Caicedo! Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach. Kapitalny, trudny do obrony strzał w górny róg i mamy naprawdę ładną bramkę. Zasłużone brawa. Proszę tylko spojrzeć, proszę Państwa. Mamy wyrównanie w tym spotkaniu. Bajeniang! Milan będzie wykonywać teraz rzut rożny. No, wypiąstkował w pole. Rozrzucenie do boku. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Blisko pole karne. Ryzykownie, ale udało się. Suso. Rodriguez. Young. Bajeniang! No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły. Gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Dobra pozycja do oddania strzału. Trochę się zbliżył do pola karnego. Andre Silva! Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Zagrywa piłkę na dalszy słupek. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Milan zacznie za chwilę od rzutu wolnego. Bonucci. Może strzelać, sporo miejsca. Brawa na trybunach. Jest szansa na kontratak. Dobrze, przebił się. No teraz! Ajaj, nie ma bramki.
Doskonała praca obrońcy, nie pozwolił mu spokojnie złożyć się do tego strzału. Przez chwilę było gorąco.
Lulić. Lucas Leiva. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Caicedo! Uderzył, ale prosto w rywala. Zupełnie nieudany strzał. Niby mierzone uderzenie, ale sami państwo widzieli.
Bardzo słabo, technika jak u drwala, chociaż to też nie najlepsze porównanie, bo siły to tam też nie były.
Remis po pierwszej połowie meczu jest.
Rozpoczyna się druga połowa spotkania. Miejmy nadzieję, że dostarczy nam równie dużo wrażeń.
Tak, Darku, świetna gra w pierwszej połowie z mnóstwem ciekawych sytuacji. Sądzę, że to jeszcze nie koniec emocji.
Uderzenie. Aj, minimalnie za mocno i wznowi bramkarz.
Dobrze, technicznie uderzył. Gdyby to tylko zmieścił pod poprzeczką, byłaby ładna bramka.
Suso. Robi się niebezpiecznie. Zatrzymany atak. Parolo. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
Całkiem niezłe czterdzieści pięć minut w jego wykonaniu. Dobra.
Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Aj, minimalnie niecelnie. Nie ma bramki.
Nie chciał dać bramkarzowi czasu na reakcję i niestety nieco przedobrzył.
Bonucci. Bonaventura. Rodriguez. Blisko pola karnego teraz gracze Milanu. Zbiega teraz w pole karne. Dobre to podanie głową. Andre Silva. Niang! Ale szansa na prowadzenie. Parolo. Bonaventura. Andre Silva. Milan w ataku, może być groźnie. A teraz Bruno Conti. Suso. Giacomo Bonaventura. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Suso. Rywal mocno na niego naciskał przy linii bocznej i piłka wyszła na aut. Do gry wchodzi nowy zawodnik Lazio. Parolo. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Pewnie wybronił ten strzał, chociaż nie było tam wielkiego zagrożenia. Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Blisko pole karne, może strzelać. Niang! Udanie zablokowali ten strzał. Skutecznie interweniował i oddalił zagrożenie. Lazio wprowadza zmiennika. Rodriguez. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Immobile. Niedokładne zagranie, żaden kłopot dla bramkarza. Bonucci. Bonaventura. Rodriguez. Mbaye Niang pokonuje z piłką kolejne metry. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Ale świetnie zablokował. Uderzenie w stronę bramki. Wciąż remis, czas mija. Kto wygra? Do końca meczu dziewięć minut. Lucas Leiva. Dobra pozycja do oddania strzału. Milinkowicz-Savic. Milinkowicz-Savic! Genialne podanie. Świetnie. Przy... Może spróbować uderzenia na bramkę. Ach, szkoda. Nie trafił dobrze. Będzie wznawiał bramkarz.
Nie poradził sobie z presją, podjął nie najlepszą decyzję. No i cóż, teraz pewnie sobie pluje w brodę, chociaż był blisko.
Tak, mamy teraz zmianę w Milanie. Parolo. Immobile. Milinkowicz-Savic. No, z tego miejsca można strzelać. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Trener drużyny Milanu wprowadza na boisko nowego zawodnika.
Çalhanoğlu.
Niebezpieczeństwo zażegnane. Do końca niewiele czasu. To mogła być ostatnia akcja rywali.
Obserwujemy jeden z ostatnich ataków. Być może padnie gol, który da im zwycięstwo. Mamy koniec spotkania, koniec emocji, mamy remis. Spotkanie, piłka poza linią końcową.